My zerknijmy sobie na zasady twojego wyzwania.
Oto jak będzie wyglądało wyzwanie Krzysztofa. Krzysztof będzie musiał otworzyć dziesięć sejfów za pomocą zapamiętanych wcześniej kodów dostępu, wisząc na linie i nie dotykając ziemi. W studiu znajduje się dziesięć sejfów. Każdy sejf zostanie zablokowany przy użyciu czterocyfrowego, losowo wybranego kodu. Po zablokowaniu sejfów zostaną odczytane głośno wszystkie wprowadzone kody. Krzysztof usłyszy je tylko raz, następnie zostanie opuszczony na linię nad sejf numer jeden. Jeśli wpisany kod będzie poprawny, sejf otworzy się, a w jego środku Krzysztof znajdzie numer następnego sejfu do otworzenia. Zadanie zostanie zaliczone, jeśli Krzysztof w ciągu trzech minut otworzy wszystkie dziesięć sejfów.
No, ciężkie, ciężkie zadanie przed y, Krzyśkiem, bo tutaj i, i głowa, i ciało będzie musiało pracować. Krzysztof, idź się przygotuj.
Świetnie, dziękuję.
Ja mam specjalny tablet, y, dziesięć pozycji, dziesięć sejfów i cztery miejsca na cyfry.
My będziemy wybierać?
To oczywiście po dwa kody. Mariusz, zaczynamy od ciebie. Wpisz dwa kody, a następnie przekaż tablet Anicie.
Proszę.
I pana eksperta też poproszę o wpisanie czterocyfrowego kodu. Mamy wypełnionych osiem sejfów. Ja też sobie pozwolę na wypełnienie jednego. I została jeszcze jedna wolna pozycja, a o wypełnienie poproszę kogoś z naszej publiczności. Bardzo proszę, szybciutko. Droga pani, zapraszam. Cztery cyfry wpisujemy. Super. Dziękuję serdecznie. Wielkie brawa za odwagę. Mamy dziesięć kodów, ale sprawdźmy, czy Krzysztof jest już na właściwej pozycji. Halo, Krzysztof? Jesteś?
Jestem, jestem.
Pora zatem uzbroić sejf. Anita, czy byłaś kiedyś dziewczyną Bonda?
<laughs> Nie, ale chciałabym być bardzo, panie Krzysztofie, mogę?
Zapraszam, ale, ale to ja jestem Bondem, Anita.
A ty jesteś...
Ona już pocieszyła się, że będzie.
Tablet z kodami. Zaczynamy zatem uzbrajanie dziesięciu sejfów. Przechodzimy do drugiego sejfu.
Mój komputer słabo koduje. Jakiś wirus chyba tam chodził mi. Trojan się wpasował.
Ósmy sejf.
Wszystkie sejfy zostały uzbrojone. Krzysztof, jesteś gotowy?
Jestem gotowy.
Przekazuję ci kod do pierwszego sejfu. jeden dziewięć siedem siedem. Sejf numer dwa zero dwa zero cztery. Sejf numer trzy pięć osiem dziewięć zero. Sejf numer cztery trzy sześć siedem cztery. Sejf numer pięć dziewięć sześć trzy sześć. Sejf numer sześć trzy sześć dziewięć sześć. Sejf numer siedem jeden jeden trzy osiem. Numer osiem dziewięć pięć siedem zero. Numer dziewięć cztery sześć dwa dziewięć. I sejf numer dziesięć sześć trzy osiem cztery. Bardzo proszę ochronę, aby ustawiła teraz sejfy na środku naszego studia. Krzysztof, jesteś gotowy?
Jestem gotowy.
Pamiętaj, że w każdym sejfie znajdziesz numer następnego sejfu do otwarcia. To wyzwanie odbędzie się już teraz, w obecności naszej widowni w studiu. Proszę wszystkich o absolutną ciszę. Twoje zadanie zaczyna się w tym momencie, bez odbioru. Krzysiek otworzył pierwszy sejf. Następny to sejf numer sześć. Sejf otwarty. Następny w kolejce to numer dwa. Przed Krzysztofem następny sejf, numer osiem. Teraz sejf numer trzy. Kolejny do otwarcia, numer dziewięć. Następny sejf, numer pięć. Kolejny, numer dziesięć.
Następny będzie sejf czwarty. I został ostatni.
Jeszcze jeden.
Numer siedem.
Jest!
Tak, tak, tak! Kapitalnie! Kapitalna robota.
Przepraszam, ja jako dziewczyna Jamesa Bonda chciałam ci serdecznie pogratulować.
Bardzo dziękuję.
Super.
Bardzo dziękuję.
Nie dość, że zapamiętuje, to jeszcze zapamiętuje błyskawicznie. Włamał się do naszych dziesięciu sejfów. Zapamiętał, panie doktorze, wszystkie kody.
Krzysztof, no niesamowicie panujesz nad emocjami. Każdy z nas ma to doświadczenie, że ciężko jest nam sobie przypomnieć coś pod presją czasu, w niekomfortowej sytuacji. Tutaj wisząc na tych linach pod sufitem nie miałeś z tym żadnych problemów. Robi to wrażenie.
Widziałbyś siebie, Mariusz, tak?
W pozycji horyzontalnej?
Yy, powiem może tak, w pozycji wiszącej fizycznie dałbym radę, a z otwieraniem sejfów siekiera i poszedł z tym.
Ja, miałbyś supera. Chcę państwu powiedzieć, że w historii naszego kraju przed wojną mieliśmy szpicbródkę i po wojnie mamy też szpicbródkę.